Niniejszy filmik pokazuje jakość działania systemu Polycam Studio w zakresie śledzenia osoby mówiącej. Jak widać, osoba mówiąca aktualnie przemieszcza się po pomieszczeniu. Reakcja Polycam Studio, jak widać, z pewnym opóźnieniem, natomiast Polycam Studio próbuje reagować na y, przemieszczanie się osoby mówiącej. Jednocześnie warto zauważyć, że odległość, w której Polycam Studio potrafi prawidłowo złapać osobę mówiącą, jest relatywnie niewielka ze względu na możliwości tej kamery, no, dedykującej ją do pomieszczeń o maksymalnie głębokości, odległości od kamery rzędu trzech metrów. Jeszcze poczynimy trochę spaceru. O, jak widać, próbujemy cały czas złapać osobę mówiącą, czyli Polycam próbuje tutaj śledzić osobę, która aktualnie mówi, i dopasowywać obraz tak, żeby jak najlepiej wykadrować osobę, która aktualnie mówi.